Smittetallene ligger stabilt høyt.
Ilość zakażeń jest stabilnie wysoka. Sytuacja zakażeń stała się bardziej niestabilna.
Smittesituasjonen har blitt mer ustabil, og vi ser utbrudd stadig flere steder i landet.
Widzimy ogniska zakażeń w coraz większej ilości miejsc w kraju.
Sykehusene må avlyse planlagt behandling for å gi plass til flere pasienter med covid-19, og smittesporing er under press i mange kommuner.
Szpitale muszą odwoływać zaplanowane zabiegi dla zabezpieczenia miejsc dla pacjentów z COVID-19 i monitoring zakażeń jest pod presją w wielu gminach.
Vi har varsla nasjonale innstramminger hvis smitten ikke går ned og det blir flere lokale utbrudd rundt i landet.
Uprzedzaliśmy o krajowych zaostrzeniach w przypadku, gdy zakażenie się nie zmniejszy i będzie więcej ognisk zakażeń w kraju.
Nå må vi gjøre det.
Teraz musimy to uczynić. Instytut Zdrowia Publicznego i Dyrekcja do Spraw Zdrowia zalecił nam zwalczyć zakażenie lokalnie i regionalnie i czekać z krajowymi zaostrzeniami.
FHI og Helsedirektoratet har anbefalt oss å slå ned smitten lokalt og regionalt og vente med nasjonale innstramminger inntil nå.
Do teraz.
Nå anbefaler de oss å stramme inn fordi det oppstår utbrudd nye steder og situasjonen er mer uoversiktlig.
Teraz zalecają nam zaostrzenie, ponieważ pojawiają się zakażenia w nowych miejscach i sytuacja jest niejasna.
De nye nasjonale tiltakene gjelder hele landet.
Nowe działania krajowe dotyczą całego kraju. Przede wszystkim będzie to odebrane jako zaostrzenie tam, gdzie zakażenie jest małe.
De vil først og fremst oppleves som en innstramming der smitten fortsatt er lav. Der smitten er høy, sånn som i Oslo, Viken, Vestfold, Telemark, Bodø, Salten, Haugalandet, har vi allerede svært strenge tiltak.
Tam, gdzie zakażenie jest duże, jak w Oslo, Viken, Vestfold i Telemark, Bodø i Salten i Haugalandet, tam już mamy bardzo surowe działania.
Og jeg vet at dette vil vekke reaksjoner
Wiem, że wzbudzi to reakcję tam, gdzie nie ma prawie jednego przypadku zakażenia.
der det knapt har vært et eneste smittetilfelle tidligere. Men vi må gjøre det likevel.
Musimy jednak to wprowadzić. Bo teraz widzimy, że ten angielski wariant wirusa pojawia się w miejscach, gdzie prawie nie było wcześniej zakażenia.
For nå ser vi at den engelske virusvarianten dukker opp på steder der det knapt har vært smitte tidligere. Den fører til mer alvorlig sykdom og flere sykehusinnleggelser, og den sprer seg lettere.
Prowadzi on do poważniejszej choroby i większej ilości przypadków hospitalizacji, łatwiej się rozpowszechnia.
Vi ser at enkelte smittetilfeller veldig raskt vokser til større utbrudd med mange smitta og mange i karantene.
Widzimy, że jeden pojedynczy przypadek zakażenia rośnie szybko do większego ogniska z wieloma zarażonymi i wielu na kwarantannie.
De siste dagene har vi sett dette skje i Ålesund og på Askøy.
Tak jak ostatni tydzień widzieliśmy to w Ålesund i Askøy. Musimy uniknąć tego, żeby wiele gmin i duże części kraju nie znalazły się w tej samej sytuacji.
Vi må unngå at mange kommuner og store deler av landet kommer i samme situasjon. Derfor er det nødvendig med strengere nasjonale tiltak nå.
Dlatego potrzebne są teraz surowe działania krajowe.
De nye tiltakene erstatter ikke lokale strenge tiltak.
Nowe działania nie zamieniają surowszych działań lokalnych.
Kommunene må fortsatt reagere raskt hvis de oppdager smitte.
Gminy, jeżeli zauważą zakażenie, w dalszym ciągu muszą szybko reagować.
De nye nasjonale tiltakene trer i kraft fra midnatt natt til torsdag 25.
Nowe krajowe działania wchodzą w życie od północy w noc na czwartek 25 marca.
mars, og de vil bli vurdert på ny før 12.
Będą rozważone ponownie przed 12 kwietnia.
april. Dette er de nye anbefalingene.
Oto nowe zalecenia.
1 meter blir nå til 2.
Odległość 1 metra będzie teraz dwumetrową odległością.
De som du hittil har holdt minst 1 meter avstand til, må du fra nå av holde minst 2 meters avstand til.
Osoby trzymające dotychczas 1 metr odległości muszą się trzymać z dala na 2 metry.
Vi anbefaler maks to gjester på besøk.
Zalecamy wizyty maksimum 2 osób.
Hvis du kommer fra et område med høyt smittenivå, bør du verken dra på overnattingsbesøk eller ha overnattingsbesøk.
Jeżeli ktoś jest z obszaru wysokiego zakażenia, to nie powinno się jeździć na odwiedziny z noclegiem lub przyjmować odwiedziny z noclegiem.
De som bor alene og barn og ungdom under 20 år kan ha overnattingsbesøk av 1 til 2 faste venner.
Osoby mieszkające same i dzieci poniżej 20 roku życia mogą mieć wizyty z noclegiem od 1 do 2 stałych przyjaciół. Przez cały czas miej niewiele kontaktów i te same kontakty.
Ha få kontakter og de samme kontaktene over tid. Du bør begrense
Powinieneś najbardziej ograniczyć kontakt towarzyski.
sosiale kontakten mest mulig. Vi anbefaler bruk av munnbind alle steder der det ikke er mulig å holde 2 meters avstand.
Tam, gdzie nie można zachować 2-metrowej odległości, zalecamy używanie maseczki we wszystkich miejscach.
Vi anbefaler ikke folk å bare benytte seg av kjøpesentre og varehus i den kommunen som de bor i.
Zalecamy korzystanie z centrum handlowych i galerii tylko w gminie.
Vi anbefaler at alle reiser som ikke er nødvendige, utsettes med disse unntakene.
Zalecamy, aby wszystkie podróże nie będące koniecznymi zostały odroczone z następującymi wyjątkami.
Reiser til og fra arbeid når det ikke er mulig med hjemmekontor.
Podróże do pracy, gdy nie ma możliwości biura w domu. Podróże do domu, do rodziny dla studentów bez rodziny na miejscu studiów.
Reiser hjem til familie for studenter uten familie der de studerer. Og reiser til hytter, fritidsbolig sammen med egen husstand.
Podróże do domku turystycznego wraz z własnym domostwem.
Det er tidligere bestemt at det skal være digital undervisning på universiteter, høyskoler og fagskoler fra og med 6.
Wcześniej zadecydowano o przeprowadzeniu nauczania zdalnie w wyższych szkołach, uniwersytetach i szkołach zawodowych od 6 kwietnia włącznie.
april. Dette fremskyndes nå til 25.
Zostaje to teraz przyspieszone do 25 marca i będzie trwało do 12 kwietnia.
mars og varer da ut til 12. april. Så går vi over til de nye reglene.
I teraz przejdziemy do tych nowych przepisów.
Det blir forbudt med skjenking av alkohol over hele landet.
W całym kraju zabrania się podawanie alkoholu.
Det blir forbudt med innendørs organiserte idretts- og fritidsaktiviteter for voksne, med unntak av profesjonelle toppidrettsutøvere.
Zabrania się zorganizowanych zajęć sportowo-rekreacyjnych wewnątrz dla dorosłych z wyjątkiem profesjonalnych sportowców. Siłownie zostają zamknięte, ale mogą być otwarte dla mieszkańców gminy
Treningssentrene stenges, men kan ha åpent for innbyggere i kommunen og for rehabilitering, individuell trening og behandling.
w celu rehabilitacji indywidualnego treningu. Baseny zostają zamknięte, ale mogą być otwarte m.in.
Svømmehaller stenges, men kan ha åpent for blant annet barn på svømmetrening og personer som trenger basseng til rehabilitering.
dla dzieci trenujących pływanie i osób potrzebujących basenu w celu rehabilitacji.
Fornøyelsesparker, bingohaller og lignende underholdningstilbud blir stengt.
Wesołe miasteczka, bingo i podobne rozrywki zostają zamknięte.
Arbeidsgiver skal sørge for at ansatte jobber hjemmefra på arbeidsplasser der det er praktisk mulig.
Pracodawca ma się postarać o to, aby pracownicy pracowali w domu na wszystkich stanowiskach, tam gdzie jest to praktycznie możliwe do przeprowadzenia. Osoby powracające do Norwegii po nieabsolutnie koniecznych podróżach za granicę muszą spędzić cały czas kwarantanny w hotelu kwarantannowym.
Personer som returnerer til Norge etter en unødvendig utenlandsreise, må tilbringe hele karantenetiden på karantenehotell, og kan ikke som regelen er nå teste seg ut på dag 3.
I przeważnie, tak jak teraz, nie mogą tylko przetestować się w ciągu trzeciego dnia.
Dette vil tre i kraft fra midnatt natt til mandag 29.
To zostaje wdrożone w noc na 29 marca.
mars. Og vi anbefaler at alle planlagte arrangementer avlyses.
I zalecamy odroczenie wszystkich zaplanowanych eventów
Hvis arrangementet ikke kan utsettes, gjelder disse nye forskriftsfesta reglene.
Jeżeli nie zostaną one odroczone, dotyczą następujące przepisy.
Innendørs tillates 20 personer på arrangementer med faste tilviste sitteplasser.
Na eventach wewnętrznych dozwolone jest 20 osób ze stałymi wyznaczonymi miejscami.
Innendørs tillates 50 personer på idrettsarrangementer for personer under 20 år som tilhører idrettslag i samme kommune.
Wewnątrz dozwolone jest 50 osób na zawodach sportowych dla osób poniżej 20 roku życia należących do tej samej drużyny sportowej w tej samej gminie.
Utendørs tillates kun 50 personer på arrangementer.
Na zewnątrz pozwala się na eventy do 50 osób.
Det er tillatt med 50 personer i begravelser og bisettelser når det benyttes faste tilviste plasser.
Na pogrzebach i pochówkach dozwala się 50 osób, gdy korzysta się ze stałych wyznaczonych miejsc.
Og de nye nasjonale tiltakene gjelder selvfølgelig òg påskeferien, uansett hvor den tilbringes.
Nowe krajowe działania dotyczą oczywiście również i ferie wielkanocne, niezależnie gdzie będą spędzane.
Det aller viktigste er at vi denne påsken reiser så lite som mulig og møter så få som mulig for å hindre at smitten sprer seg.
Najważniejsze jest to, abyśmy w tę Wielkanoc podróżowali tak mało, jak to jest możliwe i abyśmy spotykali tak niewiele osób, jak to jest możliwe, aby zapobiec rozpowszechnieniu się zakażenia.
Vi fraråder altså ikke,
Nie odradzamy więc podróży do domku turystycznego, ale podróżuj tylko z własnym domostwem.
men reis bare med egen husstand. Hvis du bor alene, kan du reise sammen med en eller to faste venner eller en fast husstand.
Jeżeli mieszkasz sam, możesz podróżować wraz z jednym lub dwoma stałymi przyjaciółmi lub jednym stałym domostwem.
Kommer du fra et område med høy smitte, bør du ikke overnatte på hotell eller tilsvarende overnattingssted i påsken.
Jeżeli jesteś z obszaru z wysokim stopniem zakażenia, nie powinnaś Wielkanoc nocować w hotelu lub w podobnych miejscach noclegowych.
Du bør heller ikke dra på overnattingsbesøk eller ha overnattingsbesøk.
Nie uczęszczaj na wizyty z noclegiem i nie przyjmuj wizyt z noclegiem. Zalecenie o wizycie tych dwóch osób dotyczy zarówno w domu, jak i w domku turystycznym.
Anbefalingen om å bare ha besøk av to personer gjelder både hjemme og på hytta. Hvis du bor på et sted der kommunen fraråder besøk hjemme, bør du heller ikke ha besøk der du tilbringer påsken.
Jeżeli mieszkasz w miejscu, gdzie gmina odradza wizyty domowe, to nie powinieneś mieć wizyt w tym miejscu, gdzie spędzasz Wielkanoc.
Anbefalingen om å holde 2 meter avstand gjelder enten du tilbringer påsken i byen eller på fjellet eller andre steder.
Zalecenie o utrzymaniu odległości 2 metrów dotyczy i gdy spędzasz Wielkanoc w mieście, i w górach lub w innych miejscach.
Anbefalingen om å unngå steder der mange mennesker samles og bruke
Zalecenie unikania miejsc, gdzie się zbierają ludzie i używanie maseczki tam, gdzie trudno zachować odległość, dotyczy i w górach, i w mieście.
og unngå steder der mange mennesker samles og bruke munnbind der det er vanskelig å holde avstand, gjelder òg både på fjellet og i byen. Så er det noe som er veldig viktig, som gjelder alle.
I to, co jest bardzo ważne i co dotyczy wszystkich.
Hold deg hjemme hvis du ikke er frisk, og test deg ved minste mistanke.
Zostań w domu, gdy nie jesteś zdrowy i przy najmniejszym podejrzeniu przetestuj się. Zostań w domu, gdy masz kwarantannę lub oczekujesz odpowiedź na test na koronę.
Hold deg hjemme hvis du er i karantene eller venter svar på koronatest. Og ikke minst, blir du syk og er på hotell fritidsbolig, dra hjem.
Również jeżeli zachorujesz w domku turystycznym, jedź do domu. Nowe zalecenia krajowe nie zamieniają rad i przepisów na obszarach z wysokim stopniem zakażenia i surowych działań.
De nye nasjonale rådene erstatter ikke råd og regler i områder med høy smitte og strenge tiltak. Vi vet at disse tiltakene igjen vil ramme arbeidsplasser, spesielt i hotell- og restaurantnæringen.
Wiem, że te działania dotyczą ponownie miejsc pracy, szczególnie w branży restauracyjnej i hotelowej.
Derfor vil regjeringen i revidert nasjonalbudsjett øke eksisterende kommunal ordning for å som gis som kompensasjon til bedrifter som er spesielt hardt ramma.
Dlatego też rząd w zrewidowanym budżecie państwa zwiększy dotychczasowe rozporządzenie gminy w celu kompensacji dla zakładów, na które to szczególnie wpłynęło.
Denne vil økes med 500 millioner kroner, og de vil da komme på toppen av de 750 millioner som fortsatt står igjen på den ordningen.
Zostało to zwiększone o 500 milionów koron i będzie to dodatkowo do tych dotychczasowych 750 milionów, które już są w tym rozporządzeniu.
Vi har tidligere varslet at vi trolig kommer til å legge fram den langsiktige planen for gjenåpning av landet i slutten av mars.
Wcześniej uprzedzaliśmy o tym, że zapewne pod koniec marca przedłożymy długotrwały plan otworzenia kraju.
Det kan vi ikke gjøre sånn som smittesituasjonen er nå.
Tak jak teraz sytuacja wygląda, nie możemy tego zrobić.
Men arbeidet med planen er i full gang.
Praca nad planem jest teraz w pełnym toku. Pani premier dlatego poprosiła parlament o stawienie się i omówienie sytuacji zakażeń i długotrwałego planu otworzenia kraju po Wielkanocy.
Og statsministeren har derfor bedt Stortinget om å få komme og redegjøre om smittesituasjonen og den langsiktige gjenåpningsplanen over påske. Og da gir jeg ordet videre til helseminister Bjørn Guldvog.
Przekazuję słowo Bjørnowi Guldvog.
Vær så god.
Bardzo dziękuję.
Tusen takk.
Dyrekcja do Spraw Zdrowia i Instytut Zdrowia Publicznego zaleca wprowadzenie ostrzejszych krajowych działań.
Helsedirektoratet og Folkehelseinstituttet anbefaler nå å iverksette strengere nasjonale tiltak. Vi har fulgt situasjonen nøye gjennom de siste dagene og ukene, og vi har ventet med å innføre det fordi det har vært viktig å se på effekten av det som allerede er iverksatt.
Dokładnie przyjrzeliśmy się sytuacji w ciągu ostatnich dni i tygodni i czekaliśmy z wprowadzeniem ich aż do momentu zaobserwowania efektu tego, co już zostało wdrożone.
For det første har det vært svært stor forskjell i smittesituasjonen i ulike deler av landet.
Po pierwsze, była bardzo duża różnica w sytuacji epidemicznej w różnych częściach kraju. Niektóre obszary mają dużą liczbę zakażonych, podczas gdy inne bardzo mało lub nie mają w ogóle.
Noen områder har mange smittede, mens andre har svært få eller ingen. Vi har ikke ønsket å anbefale tiltak som gir større ulemper for folk før vi mener det er helt nødvendig.
Nie chcemy rekomendować środków, które powodują dużo niedogodności dla ludzi, dopóki nie uznamy, że jest to absolutnie konieczne.
For det andre så mener vi at det i bunn og grunn er kommunene som best vet hva som skal til for å slå ned utbrudd, og dermed holde smitten nede lokalt.
Drugi powód jest taki, że uważamy, że to gminy wiedzą najlepiej, co zrobić, żeby wygasić ogniska i wstrzymać tym samym zakażenie na poziomie lokalnym.
Vi har sett mange eksempler på at kommuner med god støtte fra Folkehelseinstituttet og statsforvalter har lyktes godt med å stanse smitteutbrudd raskt og effektivt.
Widzieliśmy wiele przykładów na to, że gminy przy dobrym wsparciu z Instytutu Zdrowia Publicznego dobrze poradziły sobie z szybkim i efektywnym opanowaniem ognisk zakażenia.
Den tredje grunnen til at
Trzeci powód, dla którego
vi har valgt å se dette an i en tid, har vært at det ble iverksatt en rekke tiltak for snart 3 uker siden.
odczekaliśmy z wdrożeniem ostrzejszych działań, to było zaobserwowanie tych działań, które wprowadziliśmy prawie 3 tygodnie temu.
Vi vet at det tar mellom 2 til 3 uker fra vi setter inn tiltak til de begynner å virke.
Wiemy, że od momentu wdrożenia działania do zaobserwowania jego efektów mija od 2 do 3 tygodni.
Derfor valgte vi å vente med å sette inn strengere tiltak til vi hadde sett om tiltakene fra forrige runde hadde hatt tilstrekkelig god effekt.
Dlatego właśnie odczekaliśmy z wdrożeniem tych ostrzejszych działań do momentu zaobserwowania, czy działania z poprzedniego razu odniosą dobry efekt.
Nå er det flere begrunnelser for at vi mener at tidspunktet er inne.
Działania, jakie wdrożyliśmy kilka tygodni temu,
De tiltakene vi satt inn for noen uker siden har hatt effekt, men de er ikke tilstrekkelig til å stanse økningen i smitte med de nye virusvariantene som vi har nå.
odnoszą efekt, ale niewystarczający, żeby zatrzymać wzrost zakażeń tego nowego wariantu wirusa, które mamy teraz.
Nå ser vi at smitten øker, og at det blir flere alvorlig syke innlagt i sykehus i flere deler av landet.
Teraz widzimy, że zakażeń przybywa i że więcej osób poważnie chorych zostaje hospitalizowanych w różnych częściach kraju.
Vi er også bekymret for kapasiteten til å teste og spore opp smitte.
Jesteśmy również zaniepokojeni możliwościami testowania i monitorowania zakażenia.
Flere laboratorier melder nå at de nærmer seg grensen for hvor mange prøver de kan analysere, og flere kommuner melder om at de sliter med kapasitet til å spore opp alle som har vært i kontakt med en som er smittet.
Wiele laboratoriów donosi, że zbliżają się do granicy ilości próbek, które mogą poddać analizie i wiele gmin zgłasza, że mają problemy z wydolnością monitorowania wszystkich, którzy mieli kontakt z kimś, kto jest zakażony.
Hvis kommunene ikke klarer å fange opp smitte, så skal det lite til for at vi mister kontroll og at smitten sprer seg raskt.
Jeśli gminy nie zdołają wyszukać wszystkich, którzy mogą być zarażeni, to niewiele będzie trzeba, żebyśmy stracili kontrolę i aby zakażenie szybko się rozprzestrzeniło.
Derfor anbefaler altså Helseinstituttet og Helsedirektoratet regjeringen å sette inn tiltakene som statsråden har redegjort for.
Dlatego Instytut Zdrowia Publicznego i Dyrekcja do Spraw Zdrowia zalecają rządowi wprowadzenie obecnie kilku nowych działań.
Tidligere har vi sett at når vi har ferie, har smitten hatt en tendens til å øke.
Wcześniej zaobserwowaliśmy, że kiedy mamy ferie, to zakażenie ma tendencje wzrostowe.
Det er fordi vi er mer sammen med familie og venner i feriene, og fordi vi reiser mer.
Ma to miejsce, ponieważ więcej przebywamy z rodziną i przyjaciółmi w okresie ferii i ponieważ więcej podróżujemy.
Derfor anbefaler også regjeringen å innføre disse tiltakene nå før påskeferien.
Dlatego zalecamy rządowi wprowadzenie ostrzejszych działań przed feriami wielkanocnymi.
På den måten håper vi at smitten
W ten sposób mamy nadzieję, że zapobiegniemy wzrostowi infekcji jeszcze bardziej niż to miało miejsce w ostatnich tygodniach.
øker mindre enn den har gjort de siste ukene. Takk, da gir jeg ordet til avdelingsdirektør Line Vold.
Dziękuję. Przekazuję słowo.
Takk.
Dziękuję.
Vi har gitt råd fra Helsedirektoratet og Helse- og omsorgsdepartementet om nye nasjonale tiltak.
Przekazaliśmy rady odnośnie nowych działań krajowych do Norweskiej Dyrekcji do Spraw Zdrowia i Ministerstwu Zdrowia.
Og grunnen til dette er at økningen i antall meldte smittede fortsetter, og situasjonen er bekymringsfull og ustabil.
Spowodowane jest to tym, że wzrasta liczba zgłoszonych osób zakażonych oraz to, że sytuacja jest niepokojąca i niestabilna.
Vi har registrert 1097 nye smittede siste døgn.
Zarejestrowaliśmy 1097 nowych osób zakażonych w ciągu ostatniej doby.
Til sammenligning ble det forrige mandag rapportert om 862 registrerte tilfelle.
Dla porównania w zeszły poniedziałek zostały zarejestrowane 862 przypadki.
Antall meldte smittede basert på prøvedato så langt i uke 12 er 136, og det er nesten dobbelt så mange som på samme tid forrige uke, altså i uke 11, da det var 62.
Liczba zgłoszonych osób zakażonych oparta na dacie badania w tygodniu 12 jest prawie dwa razy tak duża jak w tym samym czasie w zeszłym tygodniu, to znaczy w tygodniu 11.
Vi ser at det er store forskjeller i smittesituasjonen i ulike områder av landet, og noen bydeler i Oslo har like stor andel smittede som noen av de hardest rammede landene i Europa nå, mens mange andre kommuner har betydelig færre smittede.
Widzimy, że istnieją duże różnice w sytuacji epidemicznej w różnych częściach kraju. Niektóre dzielnice Oslo mają tak wysoką liczbę zakażonych jak niektóre najciężej dotknięte kraje w Europie, podczas gdy inne gminy mają znacznie mniej zakażonych.
Mange har ingen.
Wiele gmin nie ma ich wcale, ale cały czas otrzymujemy informacje o nowych ogniskach w różnych częściach kraju i sytuacja może szybko się zmienić.
Men vi får stadig meldinger om nye utbrudd i ulike deler av landet, og situasjonen snur raskt. Vi ser at den engelske virusvarianten nå er dominerende i flere fylker.
Widzimy, że angielska wersja wirusa przoduje w wielu województwach.
Siden denne varianten smitter lettere mellom mennesker, er erfaringen fra andre land at tiltaksnivået må være noe høyere for å holde epidemien under kontroll.
Ponieważ ten wariant przenosi się łatwiej między ludźmi, to doświadczenia z innych krajów pokazują, że poziom działań musi być większy, aby móc utrzymać pandemię pod kontrolą.
Tiltakene må komme raskt og etterleves godt.
Działania muszą być wdrożone szybko i być dobrze przestrzegane.
Forventet økt mobilitet og mere sosialt samvær gjør oss bekymret for økt smitte nå i påsken.
Oczekiwana zwiększona mobilność i więcej kontaktu społecznego sprawia, że niepokoi nas wzrost zakażeń w Wielkanoc.
Og det er nødvendig med sterke tiltak både i kommuner som venter mange tilreisende i påsken, og kommuner som har mange innbyggere som har ferie og ikke skal reise for å redusere risikoen for høyere smittetall.
Koniecznym są ostrzejsze działania zarówno w gminach, które oczekują wielu przyjezdnych w Wielkanoc, i gminach, które posiadają wielu mieszkańców, którzy mają ferie i którzy nie wyjadą, żeby zmniejszyć ryzyko zwiększenia liczby zakażeń.
Jeg vil understreke at det er ferien fra jobb og skole for svært mange i landet som gjør at vi gir spesielle råd for påsken, og ikke først og fremst at mange skal på hytta.
Chciałabym podkreślić, że to wakacje od pracy i szkoły dla bardzo wielu osób w kraju sprawiają, że dostarczamy rad na Wielkanoc, a nie głównie dlatego, że ktoś ma się udać do domku turystycznego.
Basert på situasjonen nå, så har vi også anbefalt at det strammes inn på tiltak for å redusere risikoen for økt smittespredning i forbindelse med påskeferien.
Opierając się na obecnej sytuacji, zaleciliśmy również, aby zaostrzyć działania zmniejszające ryzyko wzrostu rozprzestrzeniania się wirusa w związku z feriami wielkanocnymi.
Det vil garantert være en rekke enkeltsituasjoner som vi ikke har oppskriften for, så jeg avslutter med en anmodning om å huske hovedprinsippet.
Z pewnością będzie wiele pojedynczych sytuacji, dla których nie mamy rozwiązania, więc zakończę zachęceniem, aby pamiętać o zasadzie głównej.
Forsøk å ha så få nærkontakter som mulig en stund fremover.
Postaraj się mieć jak najmniej bliskich kontaktów przez najbliższy czas.
Takk.